Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Mamy następny odcinek Rozmowy bez cenzury z redaktorem Jankiem Bodakowskim,
Witam, Jan Bodakowski, publicysta mojej rodziny, a także portalu Prawy.pl.
portalu prawy.pl. Drodzy Państwo, chcemy porozmawiać o bieżącej polityce. Wiemy, że dzisiaj będą się zastanawiać w Brukseli nad tym, czy będzie uzależnienie wypłat unijnych dla Polski, czy tak też dla Węgier, od stosowania prawa. Ale wiemy, na czym, przepraszam, praworządności tak zwanej, a to chodzi o LGBT, o aborcję i tak, a może być eutanazję.
Znaczy praworządności, tak, praworządności, tak.
I od tego, jeżeli Polska nie będzie godziła się na LGBT, na aborcję, na eutanazję, to mogą nam nie wypłacać funduszy unijnych. I Polska i Węgry między innymi miały zablokować budżet. I ciekawy jestem, czy w dniu dzisiejszym Polska stanie na wysokości zadania, czy wycofa się rakiem. Jak pan sądzi?
Ja jestem od samego początku wielkim krytykiem polskiej obecności w Unii Europejskiej. Już jak była kampania referendalna, z wieloma młodymi ludźmi brałem udział, kolportując informacje o tym, jak będzie to szkodliwe. Część naszych jesteśmy, natomiast
No ale my już jesteśmy tak, chwileczkę, jesteśmy tak uzależnieni, że teraz problem by był z wyjściem, dlatego, bo między innymi nie ma produkcji zdrowej żywności, tak nam Bruksela narzuciła takie rzeczy, między innymi wypłaty od tego, że trawą się zasiewa ziemię i inni korzystają z innych krajów na tym, a tak moglibyśmy sprzedawać zdrową żywność, ale to już jesteśmy w Unii Europejskiej. Teraz
tak, to, że to jest właśnie taki problem, że jeżeli jesteśmy w szambie po uszy, to po prostu musimy z tego szamba wyjść, bo musimy sobie uświadomić, czym jest Unia Europejska. Unia Europejska jest takim mechanizmem, który blokuje rozwój gospodarki polskiej i blokuje możliwość życia Polaków w dobrobycie. Dobrobyt buduje się tylko dzięki gospodarce wolnorynkowej, dzięki niskim podatkom, prostym przepisom. Jeżeli chcemy w Polsce mieć dobrobyt, to musimy obniżyć podatki i zlikwidować szkodliwe przepisy. Barierą w obniżce podatków, w likwidacji szkodliwych przepisów jest to, że Unia Europejska nam na to nie pozwala. Nie pozwala dlatego, że Unii Europejskiej, politykom z zachodniej Europy zależy na tym, żeby polska gospodarka się nie rozwijała i nie stała się konkurencją,
Bo wtedy inne kraje będą się rozwijać, zgoda.
nie stała się konkurencją dla.
Dla innych krajów, między innymi Niemiec i Francji. Ale drodzy Państwo,
Tak, i my jesteśmy dzisiaj krajem, kolonią zachodniej Europy, kolonią, która jest wyzyskiwana przez tą zachodnią Europę. I oczywiście ja jestem wielkim zwolennikiem likwidacji barier w handlu międzynarodowym. Uważam, że bardzo dobrze, że my możemy współpracować gospodarczo, nasi przedsiębiorcy z przedsiębiorcami z Unii Europejskiej. Ale do tego, żebyśmy korzystali ze wspólnego rynku, to absolutnie Unia nam nie jest potrzebna. Najlepszym przykładem tego jest Norwegia, która nie jest w Unii Europejskiej, ale jest członkiem wspólnego rynku i może korzystać. I to jest plus.
ale panie redaktorze, ale my jesteśmy już w Unii. Porozmawiajmy o tym, o naszym temacie. Bo to jest teraz, chcę zaraz chwileczkę, chcę powiedzieć, że uzależnienie wypłat od tak zwanej praworządności jest niezgodne z traktatami europejskimi i to nam narzucają wielkie kraje takie jak Niemcy, jak Francja. I tyle.
No i musimy to...
I nie możemy się na to zgodzić.
Tak, i musimy sobie po prostu uczciwie powiedzieć, że dzisiejsza Unia Europejska, dzisiejsi możni Unii Europejskiej, czyli zachodnia Europa, głównie Niemcy, Francja, absolutnie nie są zainteresowane jakimkolwiek przestrzeganiem praworządności europejskiej, czyli traktatów europejskich. Oni są zainteresowani tym, że mają swoje lewicowe urojenia i te lewicowe urojenia my musimy przyjąć.
I my musimy to wdrożyć, między innymi LGBT, aborcja, być może niedługo eutanazja.
Po pierwsze, tak.
Drodzy Państwo, nie możemy się z tym zgodzić.
I przede wszystkim to jest taka wisienka na torcie ideologiczna, która ma zadowolić wszystkich tych komunistów z Unii Europejskiej, tych jawnych komunistów, którzy tam w Unii Europejskiej siedzą i tych kryptokomunistów, którzy występują pod fałszywą banderą chadecji czy konserwatystów
Nie, no głównie Niemcy.
czy jakichś zielonych. I to ma ich zadowolić ideologicznie, ale to jest też kwestia tego uzależnienia, niszczenia systematycznego polskiej gospodarki. To jest na przykład kwestia przymusu wprowadzenia w Polsce waluty euro, która ma odebrać nam, naszemu krajowi możliwość reagowania na różne kryzysy gospodarcze, bo własna waluta nam to daje. I to jest taki wyzysk kolonialny.
Ale trzeba powiedzieć, że poprzednia ekipa PO i PSL były za tym, żeby wprowadzić euro. I wiemy, że tam, gdzie wprowadzono euro w tych krajach, źle się dzieje, ludzie są niezadowoleni i całe szczęście, żeśmy tego nie sprowadzili. A teraz ci, którzy są eurodeputowanymi, między innymi z SLD, czy tam z PSL-u, krzyczą, że Polska chce zablokować budżet. Ma prawo do tego i oby to zrobiła. Panie premierze, nie wycofuj się z tego.
Bo czas.
Dobrze, że z panem premierem Orbanem rzuciliście hasło, że zablokujecie budżet, jeżeli będzie się jeżeli Unia Europejska będzie wiązać wypłaty z tak zwaną praworządnością. I liczymy na to, panie premierze.
I tu ja jeszcze podam, bo nie ma co się odwoływać do patriotyzmu ludzi, którzy popierają w Polsce Unię Europejską, bo po prostu musimy sobie uświadomić, że ci ludzie po prostu ideowo wierzą w to, co robią. Unia Europejska, choć jest marksistowska u swoich fundamentów, to jeszcze przede wszystkim jest to.
No obecnie, ale na początku nie była.
No jeżeli ja powiem szczerze, jak się dokładnie przyjrzy tego, kim byli ci ojcowie założyciele, to istnieje taka legenda, że to były korzenie katolickie, ja z tym bardzo polemizował.
No,
Natomiast ja bym zwrócił uwagę na to, co jest cechą taką immanentną Unii Europejskiej. Moim zdaniem Unia Europejska urzeczywistnia ducha faszystowskiego. Faszyzm to jest taki, celem faszyzmu jest podporządkowanie wszystkich dziedzin życia biurokracji. Cel ten jest całkowicie sprzeczny z nauczaniem Kościoła katolickiego, który uważa, że życie powinno być jak najmniej podporządkowane biurokracji państwowej, ludzie, rodziny powinny być jak najbardziej niezależne. I dzisiaj ta
ale na początek był inny, panie redaktorze.
mentalność, ale początek jaki był.
No ale chodziło o sprawy gospodarcze, wymianę między towarami, a co się zrobiło?
Początek był dobrze. Załóżmy, że początek był dobry, ale powiedzmy, jaki dzisiaj jest.
No i teraz co się zrobiło?
Dzisiaj w duchu faszystowskim Unia Europejska chce podporządkowywać wszystkie dziedziny życia. I jeszcze do tego ten duch faszystowski przejawia się w tym, że jest to absolutnie antydemokratyczna filozofia, bo ci politycy Unii Europejskiej nie szanują polskiej demokracji, nie szanują wyborów polskiego społeczeństwa, tylko chcą wbrew polskiemu społeczeństwu narzucać mu jakieś rozwiązania, czy gospodarcze, czy ideowe, czy prawne.
No ale i narzucają to.
I jeszcze do tego, powiedzmy sobie szczerze, bardzo ważną cechą Unii Europejskiej jest to, że te wszystkie biurokratyczne władze Unii Europejskiej nie mają mandatu demokratycznego. One nie pochodzą tak jak władze polskie z wyboru, nie są wyrazem woli narodu, tylko to są politycy, którzy zostali wybrani przez innych polityków, a ci biurokraci, którzy tym wszystkim trzęsą, to są już w ogóle poza jakąkolwiek kontrolą demokratyczną. I taki antydemokratyczny, faszystowski tożsamość Unii Europejskiej przejawia się także w tej ich dążeniach do ograniczenia naszych praw i wolności, wolności słowa, zgromadzeń, walki z tożsamością naszą i na to wszystko się nie możemy zgadzać i trzeba podkreślać właśnie to, że ten duch faszystowski Unii Europejskiej, w którym doskonale się czują marksiści, którzy realizują swoje różne intelektualne, lewicowe patologie.
No zauważmy, jak we Francji czy gdzie indziej pałowano, służby pałowały ludzi protestujących, nikt nie był oburzony. A w Polsce, gdzie protestowały, czy nadal zapowiadają różne protesty, te tak zwane czarne marsze, gdzie wchodziły do kościołów ci protestujący z nożami, zwolennicy aborcji, profanowały świątynie, pomniki.
Tak, zwolennicy aborcji.
Jeżeli policja protestowała, czy różne inne grupy broniły kościołów, to w Unii Europejskiej krzyczano, a tam mogło, między innymi we Francji pałowano jak istych, bo to jest nierówność, ale
Bo to jest taka mentalność, bo to jest mentalność kolonialna, gdzie po prostu
Niemcom i Francji można, a nam nic.
Niemcy Übermensch z Brukseli mogą prowadzić politykę i mogą pałować, natomiast czarnuchy z Polski
A w Polsce nie można bronić świętości.
nie mogą mieć demokracji, nie mogą mieć wolności słowa, nie mogą podejmować swojej własnej działalności politycznej.
Drodzy Państwo, kończymy, wracając do sedna sprawy. Między innymi zobaczymy, czy dzisiaj pan premier zawetuje budżet i czy z Unii Europejskiej zgodzą się na to, żeby wypłacać pieniądze między innymi Polsce i Węgrom bez uzależnienia od tak zwanej praworządności. Dziękuję. Mieliśmy następny odcinek, drodzy Państwo, z cyklu Rozmowy bez cenzury z Jankiem Bodakowskim, redaktorem portalu Prawy.pl i miesięcznika Moja Rodzina. Do następnego usłyszenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.